Dzień dobry, witam Was wszystkich na kanale swoim Shark Trader z tej strony. Witam traderów, traderki i wszystkich innych. Możliwe, że w, obserwują mnie nie tylko traderzy, ale po prostu ludzie, którzy są zainteresowani obecną sytuacją na świecie i na rynkach. Posłuchajcie, chciałem Wam opowiedzieć, co myślę o światowych giełdach. Zazwyczaj mówię o walutach, tym razem chciałem powiedzieć o tym, co się dzieje na szerokim rynku, czyli na indeksach i akcjach. Posłuchajcie, trzeciego lutego, yy, dokładnie w tym miejscu, mówiłem o potężnych spadkach na rynkach, na tym, że Ameryka pociągnie rynki w dół. Yy, jak już wiecie, oglądając mnie, moment wejścia yy, zawsze określam zielonym yy, prostokącikiem. Dokładnie tego dnia w tym miejscu, yy, tutaj, kiedy byliśmy, kiedy byliśmy w tym miejscu, obstawiałem spadki, ponieważ byliśmy po pierwszej fali pięciofalowej i zrobiliśmy korektę A, B, C. Możecie sobie to sprawdzić w filmie z trzeciego lutego pod tytułem Czy Ameryka pociągnie światowe giełdy w dół? Odpowiedź jest już w tej chwili. Jak najbardziej. Wprawdzie nie Ameryka, tylko Putin, natomiast to, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, giełda amerykańska jest niejako latarnią morską dla wszystkich giełd światowych. Jeśli Stany spadają, to wszystko spada, cały świat spada. I teraz co w tej chwili, na jakim jesteśmy etapie? A, jeszcze jedna rzecz. W momencie, kiedy byliśmy tutaj, to zobaczcie, ja wspominałem o tym, że target jest w tym miejscu lub bardziej prawdopodobny w tym. Ten wynika z tego, że trzecia fala powinna dojść minimum do stu procent. Natomiast większość trzecich fal dochodzi do stu sześćdziesięciu jeden procent, czyli dotąd. Czyli tak naprawdę jesteśmy mniej więcej w połowie dopiero spadków. Czyli to, co nas czeka, jeżeli sprawdzi, zrealizuje się ten scenariusz, to jeszcze drugie tyle. <clears throat> Drugie tyle spadków. Ja zamieściłem wczoraj filmy dotyczące e, polskiej złotówki, że dolar będzie e, po pięć złotych. Posłuchajcie, za każdym razem, kiedy y, są spadki na giełdach, kapitał ucieka do dolara, do bezpiecznej przystani, za którą uważa walutę amerykańską. Ucieka przede wszystkim z krajów rozwijających się. I mimo że my jesteśmy już zakwalifikowani teoretycznie jako kraj rozwinięty, to nadal w wielu funduszach, w wielu umysłach dużych inwestorów postrzegani jesteśmy jako kraj z koszyka krajów rozwijających się. Dlatego spadki na giełdach będą bardzo mocno uderzały w polską złotówkę. To wszystko jest jak układanka puzli, która do siebie pasuje. Jak najbardziej wpisuje się to w tą retorykę właśnie bardzo drogiego dolara dla nas. I teraz <clears throat> chciałem Wam powiedzieć, na jakim etapie jest i, i, i jesteśmy w tej chwili i co dalej. Zobaczcie, tutaj na niebieskim, e, niebieskimi cyferkami zaznaczyłem, e, e, co się wydarzyło po fali C. Mamy w tej chwili kolejną falę pięciofalową. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. E, Tutaj na interwale H cztery nie mamy żadnej dywergencji. Kompletnie. O czym to świadczy? Że jak najbardziej jest bardzo duża szansa, że dołek będzie pogłębiony. Na interwale D jeden dywergencja może ma szansę się stworzyć. E, mówię może, ponieważ to nie jest żaden dołek, tylko na razie to jest po prostu cena, która jest wyżej od tego. E, więc <clears throat> hipotetycznie e, mogłyby się te spadki już zakończyć. Natomiast e, zwróćcie uwagę, co ja tutaj e, narysowałem. O, to jest narzędzie do wyznaczania zasięgu fal. Jeżeli to jest e, pierwsza fala, to jest druga fala, to fala trzecia, tak jak powiedziałem, powinna być co najmniej dojść do stu procent fali pierwszej. Tak więc yy, jeszcze jedna uwaga. Fala trzecia zazwyczaj jest falą najszybszą, najdłuższą i bardzo często się rozciągającą. A już w ogóle super ultra często dochodzi właśnie do stu sześćdziesięciu jeden procent fali pierwszej. Tak więc to, co ja uważam, to to, że ten ruch pięciofalowy to jest raptem pierwsza fala tej fali trzeciej, która finalnie powinna dojść, uważam, minimum w te okolice. I co nam z tego wynika, z, tej, z, tej, z tego całego analizowania i z tej wiedzy? Uważam, że w tej chwili będzie korekta do góry tych wielkich spadków. Mamy pierwszą falę, falę A tej korekty. Teraz będzie się rysowała fala B, narysuje się fala C i będzie układ podobny do tego. Oczywiście ta korekta może przyjąć inny kształt niż kształt zigzaga, natomiast jeżeli faktycznie jest to jedynka fali trzeciej, to pamiętajcie, że fale numer dwa korekty fal numer jeden są zazwyczaj w formie zigzaga i są zazwyczaj właśnie głębokie. Tak więc pasuje, żeby tu było jeden, dwa i trzy. Elliott mówi, że taka korekta korygująca wcześniejszy impuls może dojść nawet do fali numer dwa, czyli w te okolice. <clears throat> I w tych okolicach, jeżeli faktycznie się to wszystko zrealizuje, tak jak mówię, bo na razie jest to tylko pierwszy etap, pierwszy element, i będziemy mieli po, te, po korekcie tej, tego ruchu, będziemy mieli kolejną falę do góry i ta fala będzie miała, czyli fala C, będzie miała pięć fal i gdzieś w tych okolicach wypadnie, to wydaje mi się, że będzie można szukać e, dobrego miejsca do podłączenia się w ten trend spadkowy. A jak widzimy, potencjał jest bardzo duży. Niestety <clears throat> te wielkie spadki, które prawdopodobnie mają szansę nastąpić, to są spadki, które bardzo silnie wpłyną na amerykańską, przepraszam, na polską giełdę. Polska giełda już wczoraj doświadczyła przepotężnych spadków i tąpnięć. Pamiętajcie to, co powiedziałem, że Elliott twierdzi, że największy, że fala numer trzy jest falą najszybszą, najdłuższą i najczęściej, najbardziej się rozciągającą. Więc jeżeli moja prognoza, mój, mój scenariusz się spełni, to największe spadki dopiero nadejdą. To, co było do tej pory, to mały pikuś był. Tak więc lepiej być po właściwej stronie i być przygotowanym na, na obstawienie spadków, na shorty. Kiedy będziemy mogli uznać, że, <clears throat> że jednak, że jednak nie jest to pierwsza fala fali trzeciej i spadki będą kontynuowane? No wtedy, kiedy przekroczymy ten szczyt, to już będzie wiadome na sto procent, że, że to była fala C, krótka nadzwyczaj, ultra krótka, bo zazwyczaj fala C jest dużo dłuższa, dużo szybsza i powinna być właśnie do tych poziomów, które wcześniej pokazałem. Natomiast no tu definitywnie już będzie trzeba się wycofywać z potencjalnych spadków. Tak więc, moi kochani, tutaj szukamy oznak tego, że zakończyła się korekta do góry i jeżeli znajdziemy takie oznaki, to jest to dobre miejsce do podłączenia się w trend i do też ewentualnie na, na polskim indeksie, na polskich akcjach dobre wyjście z, z ewentualnych pozycji. Miejmy nadzieję, że się to nie sprawdzi, bo to naprawdę <clears throat> będzie oznaczało Potężne spadki, przeogromne. Zobaczcie, tutaj mamy bardzo długi ruch do góry. On może być korygowany, nawet <laughs> musi być skorygowany. No i zobaczcie, połowa jego to jest praktycznie sto sześćdziesiąt jeden procent tej trójki. Więc to jest tak naprawdę miejsce, w którym może się to wszystko zatrzymać. I to by było wszystko na tą chwilę. Jeśli macie, słuchajcie, jakieś pytania, coś Was interesuje, to dawajcie znać. No i jeżeli Wam się podobają moje analizy, to bardzo proszę, dawajcie pozytywne łapki do góry, piszcie pozytywnie, komentujcie, żeby, <clears throat> żeby była jakaś dyskusja między nami. Pozdrawiam Was wszystkich, do usłyszenia.